Hello you guys! Nie, to nie jest moje powitanie, a powitanie Nikkie Tutorials. Ruszam z nową serią na moim kanale, tak dla odmiany, żeby zrobić coś innego, żeby urozmaicić, było inaczej. Be like. Dlaczego po angielsku? Bo nie znalazłam odpowiednika jakby polskiej serii tego, bądź jak. Po prostu po angielsku brzmi to dużo lepiej. Be like i dzisiaj zaczynamy od Nikkie Tutorials. Um, nie będę używać tych samych produktów, które używa Nikkie. E, będę starała się dobrać na tyle produkty, by były one bardzo zbliżone, bardzo podobne do tego, których ona używa. Natomiast bardziej chodzi o oddanie charakteru i stylu jej makijażu, jak również stylu jej pracy. Nawet nie wiecie, ile razy słyszałam zdanie Hello you guys. Nikkie Tutorials jest jedną z pierwszych osób, którą zaczęłam śledzić, zaczęłam oglądać, ojej, lata temu, jeszcze wtedy, kiedy ja ją zaczynałam oglądać, no to ona była bardzo młodą dziewczyną, bo jak się nie mylę, to ona mia- mając mniej więcej albo chyba piętnaście albo szesnaście lat, zaczęła swoją przygodę z YouTube'em i urosła do naprawdę potęgi, jeśli chodzi o amerykański YouTube, głównie dlatego, że e, mówi w języku angielskim w swoich filmikach, co sprawia, że zwiększa, e, zwiększają się jej zasięgi. E, miałam okazję kiedyś, bardzo dawno temu, poznać osobiście Nikkie Tutorials w San Francisco. Zostałyśmy wysłane na ten sam event. E, I to było dla mnie naprawdę wielkie przeżycie, bo Nikkie już wtedy była wielkim youtuberem, a ja byłam e, taką kropką w jej morzu. <laughs> I dla mnie to było super to, że ona była bardzo przyjazna, bardzo normalna. E, było to naprawdę zaszczyt ją poznać. Ona jest niesamowicie wysoką dziewczyną. Ja nawet odgrzebałam stare zdjęcie, żeby Wam tutaj wstawić. E, stojąc przy niej czułam, że sięgam maksymalnie do jej biustu. Czułam się jak e, maleństwo przy niej. E, I muszę Wam powiedzieć, że było to dla mnie mega e, doznanie poznać ją osobiście. E, na tym evencie P R-owym poznałam nie tylko e, wtedy Nikkie Tutorials, ale poznałam również, uwaga, Huda Beauty, Monę Katan i to były w sumie tak naprawdę początki. A ile lat to było? Słuchajcie, to było z sześć siedem lat temu. E, byłam jako chyba pie-, jeden z pierwszych polskich takich e, youtuberów, który dostał szansę, został wysłany e, za granicę i mógł uczestniczyć w tym evencie, ale dzisiaj nie o tym, bo ja się już zaczynam rozgadywać, więc dzisiaj przybywam do Was e, z filmikiem. Dzisiaj przybywam do Was z Be Like, e, Nikkie Tutorials. Jest to zdecydowanie królowa e, K-upu, czyli osoba, która kocha podkłady z bardzo mocnym kryciem, kocha y, mocne, potężne krycie, dramatyczne makijaże, ma swój bardzo unikatowy styl i dzisiaj postaram się właśnie głównie skupić na tym stylu, a nie na samej istocie produktu. Tak jak już powiedziałam na początku, nie będę używać tych samych produktów z bardzo prostej przyczyny, ponieważ Ja nie posiadam części z tych produktów, a druga sprawa, no nie są to produkty, które ja używam, lubię i nie są to finisze i wykończenia, których uwielbiam. Ale postaram się przybliżyć Wam odrobinę technikę jej pracy, jako że obserwuję ją od wielu lat. No to w tej serii również to Wy będziecie podejmować decyzje i wczoraj zadałam Wam pytanie, który z makijaży e, chcecie, żebym odwzorowała Nikkie Tutorials. Wybrałam takie dwa potencjalne makijaże, e, które chciałam e, wykonać i oto one są. I zdecydowanie w większości ilości głosów zdecydowaliście, że ten make-up e, mam wykonać, e, więc e, postarałam się zebrać tutaj większość produktów, które mogłabym użyć do tego makijażu. Wiem, że Nikkie w tym tutorialu używa totalnie inną e, paletkę, natomiast ja użyję paletki, która kolorystycznie będzie tutaj pasować i będzie Soft Glam od Anastazji, bo jest to jedna z najbardziej moich ulubionych neutralnych palet, jaką mam dostępną w swojej kolekcji. Zacznę od podkładu, bo od podkładu Nikkie zaczyna. Podziwiam ją w tym momencie e, i to bardzo mocno, ponieważ e, zrobienie tak ciemnego makijażu na podkładzie graniczy z cudem, no ale postaram się dźwignąć tą technikę. Najbardziej mocny, kryjący podkład, jaki posiadam w swojej kolekcji, jest to Fenty. Ja wezmę odcień e, dwieście, ponieważ myślę, że dwusetka będzie dla mnie najbardziej idealna. Jest to podkład, którym możecie budować swoje krycie. Postaram się uzyskać jak najmocniejsze krycie, żeby Wam pokazać właśnie, jak to wygląda. Widzicie, jakie ma krycie Fenty? To jest kolor dwieście. Powinnam użyć ciemniejszego. Warto wspomnieć też o tym, że Nikkie zawsze używa gąbek do aplikacji. Przeważnie używa gąbki Juno, e, która jeszcze zwiększa krycie. Ja tych gąbek nie cierpię. Jeśli chcecie zobaczyć test Juno, zapraszam, wbijajcie na mój kanał. E, robiłam test tej gąbki, sprowadzałam ją. Przez te wiele lat bardzo dużo nauczyłam się od Nikkie i muszę Wam powiedzieć, że bardzo mnie inspiruje pod kątem właśnie koloru, tego, że robi rzeczy nieużytkowe, że pokazuje właśnie swoją wersję. Bardzo mi się podoba jej content ostatnio, że siedzi, opowiada o swoim życiu i po prostu się maluje w sposób kolorowy. To też jest bardzo, bardzo fajne. Staram się nałożyć karykaturalnie więcej tego podkładu niż zrobiłabym to normalnie, tak by uzyskać bardzo mocne krycie. Ja kocham podkład Fenty. Słyszałam, że nowy podkład Fenty wchodzi na rynek i na pewno go dla Was przetestuję, bo jestem jego bardzo ciekawa, ale na chwilę obecną jeszcze go nie ma dostępnego w Sephorze. Bardzo charakterystyczna rzecz jest taka, że Nikkie nigdy nie aplikuje podkładu na powieki, ani stara, bardzo stara się omijać również okolice oka. Nałożę korektor i nałożę korektor w sposób, który ona nanosi, czyli tak też bardzo na bogato. Jest to korektor akurat Infallible od L'Oreal w odcieniu trzysta dwadzieścia siedem.
Nikkie często też powtarza, że daje korektorowi przeschnąć, by uzyskać jeszcze większe krycie. Na tym etapie zawsze Nikkie już powraca ze zrobionymi brwiami, więc i ja też tak uczynię, wykonam brwi i za chwilę do Was wracam. Łup! Tak jak powiedziałam, rozpoczynam moją przygodę z paletką Anastazji Soft Glam i mam tutaj mój ulubiony odcień, sięgam już e, srebra, jest to Burnt Orange. Pokrótce tłumacząc, Nikkie zawsze zaczyna od środka. Ja zawsze zaczynam, nie wiem czemu, od zewnętrznego kącika, ona zawsze zaczyna od środka cieniowanie. Zawsze dozuję cienie i aplikuję je kilkukrotnie, by uzyskać taki idealny efekt rozblendowania tych cieni, czyli nie nakłada ich na raz w większej ilości. Nie nakłada ich na raz w większej ilości, tylko za każdym razem dozuje aplikację. Kolejna charakterystyczna rzecz w cieniowaniu, a raczej budowaniu tego oka jest taka, że ja zawsze staram się wykolić oko, ona stara się je wydłużyć. To jest wszystko uwarunkowane tym, jaki kształt oka posiada, więc u niej cieniowanie zawsze rozciąga się o budowę nieruchomej powieki. Kolejna bardzo charakterystyczna rzecz, której ja nie robię w swoich makijażach, a Nikkie robi, to jest bardzo mocne zaznaczanie ciemniej tej przestrzeni makijażu. Kolejny cień, jaki wezmę, jest to ciemny brąz w chłodnych odcieniach i pogłębiam załamanie. Obserwując swoich ulubionych youtuberów, osoby, które prowadzą kanały makijażowe, można naprawdę, oglądając kilkukrotnie dany tutorial, bardzo wiele się nauczyć. Następnie, by czerń była czernią, biorę czarną kredkę. To jest kolejna rzecz, którą rzadko się już widuje w tutorialach. Biorę jedną z najmiększych czarnych kredek, jaką mam w swojej kolekcji, jest to wibo. Teraz biorę pędzelek Morphe M sto sześćdziesiąt siedem i popracuję na krawędziach, by ładnie scalić z cieniowaniem.
Kolejny kolor będzie to Noir. Jest to czerń. I warto jest tutaj postawić w tym kroku na dozowanie tej czerni, ponieważ mam już wykonany makijaż i fakt, że czerń będzie ekstra czarna, to jest prawda, jeśli dacie czarną bazę. Trzeba poświęcić sporo czasu, by delikatnym ruchem blendować ten kształt na samej granicy i tak jak właśnie Nikkie często mówi w tutorialach, no, że trzeba poświęcić czas na idealne rozblendowanie. Trochę to zajmuje, żeby połączyć te cienie. Mam wrażenie, że technika cała skupia się na dobrym upakowaniu tego cienia, a potem właśnie rozblendowywaniu. Nie mam cienia w kremie, który mi teraz wydobędzie właśnie tą powiekę, który ona używa tam z Jouer. Natomiast mam paletkę prasowanych brokatów i to jest Sedona Lace i mam taki odcień brokatu, który po prostu przykleję na N Y X Glitter Primer do mojej powieki. Następnie zabieram się za dolną powiekę. Będzie to pomieszany cień bardzo ciemnobrązowy z czarnym. U Nikkie też jako u pierwszej podpatrzyłam dodawanie właśnie takich delikatnych kryształków do e, makijażu i strasznie mi się to spodobało i muszę Wam przyznać, że często w makijażach artystycznych właśnie sięgam po tą metodę. Co prawda w tym makijażu konkretnie Nikkie używa gwiazdek, ja gwiazdek nie posiadam, ale mam bardzo ładne cyrkonie i je właśnie przykleję tak samo jak ona to zrobiła.
Natomiast na wewnętrzny kącik w tym makijażu akurat użyła brokatu i to też jest bardzo charakterystyczny element w jej makijażach, że bardzo mocno rozświetla nie tyle wewnętrzny kącik, słuchajcie, co właśnie tę dolną powiekę, tak mniej więcej do tego momentu, czymś mocno błyszczącym, ponieważ ona ma budowę oka. Ja wezmę srebrny brokat z tej samej paletki, z której brałam, tylko że on ma bardzo taką słabą odrobinkę błyszczącą. Poszukam jakiegoś ładniejszego brokatu. Dajcie mi chwilę. Mam tutaj z najnowszej paletki wibo takie srebro. Zobaczymy, czy ono mi wystarczy. Myślę, że będzie fajniejsze niż ten gruby, mielony brokat tutaj w tym makijażu. I na to przyczepimy po prostu kilka mikrokamyczków w tym miejscu. Ok, you guys, wracam do Was i czas na bronzer. Oboje oczu gotowych, makijaż artystyczny w stylu Nikkie. Nawet znalazłam u siebie ten sam bronzer z Physicians Formula i jest to Sunkissed Bronzer. Nikkie ma bardzo wysokie czoło, więc u niej ten kontur y, jest lepiej widoczny. W ogóle zapomniałam o tym bronzerze, że go mam. Ale ja tak mam z Nikkie, że większość produktów, które ona polecała, a które ja potem kupowałam do testów, to one mi się naprawdę sprawdzały i muszę powiedzieć, że dlatego też jednym z tych powodów jest to, że oglądam ją od lat, ponieważ e, jej produkty, e, produkty, które ona poleca, się sprawdzają. Wykonturuję też nos w sposób, jaki ona to robi, czyli na kuleczkę.
Jedno musicie wiedzieć, Nikkie kocha róże i ja nie jestem wielką fanką róży, e, jeśli mnie oglądacie. Używam je, bo używam, bo technicznie się zgadza, natomiast sama jednak wolę zdecydowanie efekt bronzera i rozświetlacza tylko na mojej buzi, więc naniosę róż. I zauważyłam, że Nikkie e, nakłada róż e, bardzo od środka twarzy, czyli na centralną część policzka. Nie nanosi go tutaj w tej części, tylko w centralnej części. No i czas na najlepszy etap, czyli rozświetlanie. Nikkie Tutorials używa specyficznych rozświetlaczy. Na to też warto zwrócić uwagę. Nie każdy rozświetlacz da się położyć na tak ubitą, ukajkowaną, matową twarz. E, I też Nikkie nie nakłada tak dużo rozświetlacza, jak robię to ja. Nie jest on położony aż w tak wielkim obszarze, są to dosłownie pojedyncze, małe punkciki. E, najczęściej używa rozświetlaczy z Ofra. Ja mam tutaj kilka kolorów. Mam też ten jej zestaw tutaj, właśnie rozświetlaczy i jest to Everglow by Nikkie Tutorials i tego właśnie użyję. Ale, ale zanim położę rozświetlacz, zrobię coś, co Nikkie Tutorials robi zawsze, rzadko pokazuję, ale pokazuję, czyli spryskam buzię mgiełką. Przeważnie jest to mgiełka z Morphe, ale ja jej nie mam, więc użyję Prime Watera ze Smashboxa. Bardzo ważne jest, by chwilę odczekać, by nie kłaść bezpośrednio na bardzo mokrą buzię. Ok, biorę swój pędzelek do rozświetlacza, pomieszam te dwa błyski, one są bardzo mocne. Rozświetlacze z Ofry są bardzo mocne. I jeśli chcemy mieć takie glow jak Nikkie, to musimy skupić się na policzku. Musimy wziąć delikatnie pod kątem skórę i tutaj jest taki punkt, który najczęściej widać na jej filmach. Chodzi również o rozblendowanie odpowiednio krawędzi tego rozświetlacza, bo on jest tak jakby najmocniejszy w centralnej części, a delikatniejszy po bokach. Bardzo charakterystyczne jest też to, że tylko praktycznie czubek nosa Nikkie jest rozświetlony, więc nakładam malutkim pędzelkiem, by uzyskać tylko ten efekt właśnie rozświetlenia oraz tutaj tylko ten punkt złamania.
I kolejna rzecz to coś, czego ja kompletnie nie robię, jest to rozświetlenie centralnej części. <laughs> Nie robię tego z bardzo prostej przyczyny, ponieważ mam mieszany typ skóry i Nikkie zawsze rozświetla centralną część czoła oraz brodę, więc spróbujemy tej metody. Ja zawsze rozświetlam zewnętrzne części, więc dla mnie jest to totalna nowość. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No, rozświetliło to czoło. No muszę Wam powiedzieć, że choć nie jest to w moim stylu, podoba mi się rozświetlenie e, tutaj tej strefy T i wykonturowanie nosa w ten sposób też mi się bardzo podoba. E, robię to troszeczkę inaczej, ponieważ ja daję po całości nosa, nie daję tylko tu i tu i myślę, że fajnie to wygląda. No i przede wszystkim e, podoba mi się zastosowanie rozświetlacza w ten sposób. No, ta technika ma swoje zalety. Czas na usta. Usta w tym makijażu są bardzo mocno nude, e, zwróćmy uwagę, ale kontur ust jest delikatnie ciemniejszy. Postaram się dobrać produkty i za sekundę do Was wracam. Ostatnio moja zresztą ulubiona i będzie idealnie pasować z Laury Mercier jest to odcień Plumberry. Jest to konturówka do ust. Nikkie bardzo często obrysowuje swoje usta. Ona ma usta powiększone zdecydowanie. Ja postaram się uzyskać efekt powiększenia tych ust. Będę musiała troszeczkę wyjechać poza granicę. Pomadki, które użyję, będzie to mix Sephora Cream Lip Stain czterdzieści pięć i czterdzieści dwa. I tak prezentuje się final look, tak jakby powiedziała, e, Nikkie Tutorials. Jest to zdecydowanie makijaż bardzo mocno charakterystyczny. E, jakbym podsumowała tą technikę? E, po aplikacji tego wszystkiego i czym się różni to od techniki, którą stosuję ja, e, którą ja, ja jestem wielką fanką Natural Glam, ale z dodatkowym coverem, jeśli mogłabym to tak nazwać. Natomiast Nikkie Tutorials zdecydowanie jest dla mnie królową full glamu, który jej to pasuje. Zobaczcie, jak skóra wygląda nieskazitelnie w kamerze, jak ten makijaż wygląda nieskazitelnie. A wiecie, co jest jeszcze najlepsze? Najlepsze jest to, że on z bliska też wygląda bardzo dobrze. E, początkowo aplikując podkład techniką pudrowania, mocny cover, jeśli chodzi o puder, korektor, rozkładanie tego wszystkiego.
No to powiem szczerze, że miałam takie wewnętrzne, mm, nie, akurat skóra może nie okej. Natomiast jeśli chodzi o e, makijaż jej oczu, nieraz była dla mnie wielką inspiracją zabawy kolorem, budowania cut crease'a, ma swój własny, indywidualny naprawdę styl. E, co do brwi, też starałam się wyrysować je w taki sam sposób, robi taką charakterystyczną linię, a potem wypełnia poszczególnymi pojedynczymi włoskami. Też ma tutaj w tym miejscu taką charakterystyczną pustkę, bardzo często w tutorialach, co jest też bardzo mocno widoczne. Jest to makijaż zdecydowanie, jakbym go podsumowała, bardzo mocno estradowy, bardzo mocno taki, wiecie, do sesji zdjęciowej, mega glam, instaglam. Nie jest to dla mnie w moim prywatnym odczuciu makijaż, w którym wyszłabym na taką, wiecie, imprezę ze znajomymi. Na pewno nie, dlatego że tego jest wszystkiego po prostu za dużo. Same oczy tak, buzię zbudowałabym zupełnie inaczej, co nie zmienia faktu, że sami przyznajcie, jak pięknie wygląda cera, jak pięknie wygląda twarz. No jest to zdecydowanie full glam makeup. Dlaczego zaczęłam od Nikkie Tutorials? E, tak jak już powiedziałam na samym początku, Nikkie jest e, jakby dla mnie wzorem do naśladowania, inspiracją, e, jako beauty guru. E, pokazuje właśnie takie swoje szybkie tutoriale w bardzo dużym skrócie. Nie są to filmiki bardzo długie, nie są to filmiki w moim stylu, nie są to filmy przegadane, gdzie gadamy, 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 ale jest to królowa full glam, która pokazuje przez dziesięć minut, jak można wykonać makijaż full glam z mocnym coverem i wygląda pięknie, za każdym razem pięknie pasuje jej ten styl idealnie. Warto jest nawet dla siebie samego, słuchajcie, wziąć, złapać za te kosmetyki, jeśli interesujesz się make-upem, jesteś makijażystą i tak dalej, i spróbować odtworzyć taki makijaż na sobie samym, żeby zobaczyć właśnie, jak wygląda taka wersja e, siebie. Mi się to podoba, do filmu dlaczego nie, na życiu, w, w życiu codziennym na pewno nie, ale jest to super przygoda, że mogę spróbować różnych technik właśnie dzięki temu, że ci ludzie publikują filmy w internecie. E, możemy tak wiele się nauczyć i powinniśmy im być za to mega wdzięczni. Dobra, ja i mój full glam zmywamy się dzisiaj na kanale, a wy zostawcie komentarz pod tym filmem, jaki makijaż mam odwzorować, i ta seria będzie dotyczyć nie tylko amerykańskiego YouTube'a, kochani, również polskiego YouTube'a. Już mam plany co do polskich YouTuberów, których chciałabym zaprezentować techniki i chciałabym spróbować wykonać ich makijaże. Myślę, że to wniesie taki fajny powiew e, do YouTube'a, bo ostatnio muszę przyznać, że troszeczkę się zrobiło tylko testowo, tylko spokojnie, natomiast ja w dalszym ciągu mam wielki głód e, pokazywać totalną odmianę czegoś innego na moim kanale. Mam nadzieję, że Wam się to podoba, więc koniecznie podzielcie się swoim zdaniem, swoją opinią pod tym filmem. E, I piszcie koniecznie, kogo odwzorować z polskiego, jak również z amerykańskiego YouTube'a. Zostawcie komentarz, a ja się dzisiaj żegnam w stylu Nikkie. Bye bye! <laughs>